Ło, panie, prądu brakło, dziadek. Nie zapłaciłeś za prąd. Panie, tu syfu. Trzeba byłoby sobie sprężarkę włączyć. I tu dmuchnąć chociaż. Tylko ta, włącz se sprężarkę, jak fazy nie ma. Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku. Mamy dzisiaj pierwszego sierpnia. No właśnie, pierwszego sierpnia, jak ten czas szybko leci. A tu o, bombaj stoi, przyczepy stoją, kurde, prasa stoi. Nic się nie dzieje. Wczoraj e, troszkę powalczyliśmy, w sumie troszkę tam pokropiło, ale zdążyliśmy facelię e, sobie skosić, bo już zaczęła się wysypywać, aczkolwiek facelia to i tak e, zaczęła się wysypywać, a po drugie jeszcze kupę, kupę, kupę zielonych było e, tych, tych kłosków, tych, tych rzędzików, także można powiedzieć jedna czwarta to jeszcze tam zielonego było, ale jest u góry na chlewni, tam się fajnie suszy, tam e, niedużo, bo tam niecały hektar tam chyba było zasiane tego, także coś tam na poplony będzie. E, no i co? No i wczoraj troszkę tutaj za, za halą pszenżyta ukosiliśmy. W sumie można powiedzieć najgorszy kawałek e, tego pszenżyta, no jeszcze w sumie tam jeszcze takie dwa hektarki zostało, ale e, akurat tutaj to, to jako jedność liczymy, e, także było najgorsze i to no gdzieś tak no licho, bo te trzy tony, może trzy i pół tony, jakby tak się zważyło, to może trzy i pół tony by było tego wszystkiego, tego pszenżyta z hektara. E, no ale coś tam zawsze na paszę do byków będzie. E, no i była dokończona pszenica. E, tata dokończył pszenicę, jeszcze dzisiaj ją zrzuciliśmy, tam żeby tam kurek, tu, kurkom trochę było. E, I wczoraj jeszcze walczyłem, prasowałem e, słomę właśnie po tej, po tej, po tej pszenicy. No i trzy i pół hektara zbelowałem, sprasowałem, także chociaż tyle dobrego. No i dzisiaj rano tata też sobie kombajn naszykował, przedmuchał, wszystko ładnie, pięknie, zatankowany, nasmarowany. No i dupa. Teraz nie pada, gówniana po pogoda, e, a wcześniej pokropiło, postraszyło, a tak to chociaż mimo tego, że chmury były, e, aby nie padało, e, zimno jest, ale spokojnie można byłoby kosić, to nie, nie da rady. Jak nie da rady kosić, no to o, tutaj taka niespodzianka. Bawię się w elektryka, elektromechanika, nie wiem, wszystko i nic. Tu się kurde dzieje. E, ale o co tu chodzi? Chodzi tu o to, że tu są dwa wentylatorki. E, klima ładnie była nabita wiosną, bo tam gdzieś delikatnie czynnika troszkę ubyło, dobiłem. E, klima fajnie działała do momentu, aż przestała w ogóle działać. Znaczy klima działa, ale nie działa nawiew. I dlaczego? Tutaj ładnie, pięknie się kręci, nie? O, pięknie. Jak obraca się i jak u pana Ignaca, kręci, obraca, a tutaj o, muszę się przyłożyć do tego, żeby się obkręcało i o, dyndoli sobie.
Dyndoli, ładnie, pięknie tutaj, o. I w końcu on sobie tak e, harczał, bo tu się wy-, wypierdzieliły pewnie tulejki, no ale to wiecie, jak to tutaj jest. To jest wszystko jednorazówka, także trzeba cały wentylatorek było kupić. Oczywiście części już tam mam, o tam, tam, tam w pudełku od Jaryszek zamówione. Przyszło i muszę to wymienić i po prostu sobie tak bzdryngoliło, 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 aż w końcu bezpiecznik się spalił i pff, dupa, zero nawiewu, nie ma nic. E, także o, aż piszczy. O, słychać jak piszczy. Także będę musiał sobie wymienić. E, I tutaj był taki, można powiedzieć, odwieczny problem, bo tutaj ten wentylatorek działał, a ten wentylatorek nie działał. Z początku jakoś to jeszcze tutaj funkcjonowało, jakoś to pracowało, e, a później z czasem, z czasem, z czasem gdzieś ten wentylatorek przestał się obracać, e, już się nie obracało jak u pana Ignaca, e, no i przestało nam tutaj dmuchać i działała tylko, można powiedzieć, lewa, lewa strona, gdzieś tam góra ok. Nie wiem, jak to jest, za co to było odpowiedzialne, czy, czy ten za górę wentylatorek, ten za dół. No ale tutaj zawsze góra ładnie, pięknie, a dołu nigdy nie było. Znaczy nigdy, źle. Z czasem nie było i być może było winą ten właśnie wentylatorek tutaj, który przestał się kręcić. Nie wiadomo dlaczego, ale e, kupione są dwa, ten i ten. Kupione są rezystorki do tego wentylatora i do tego wentylatora. E, I zakupiony też jest włącznik e, klimatyzacji i nawiewu w jednym. E, także to jest zrobione. Także za to się biorę. Myślałem, że tutaj odkręcę sobie tą górę, będzie gitara, ale to jednak nie. Muszę sobie tu te spinki wszystkie powyjmować. To w ogóle roz, rozkręciać. Tutaj też widzę, trzeba rozkręciać wszystko, także tutaj mam trochę roboty e, i zabawy. Powiem wam szczerze, za bardzo nie wiedziałem, jak się za to zabrać i do tej pory nie wiem, jak się za to zabrać, ale wszystko wyjdzie w praniu. E, mam nadzieję, że nie będę musiał nic tutaj z klimy upuszczać. Mam nadzieję, że nie, bo to kurde gdzieś tu pod spodem jest. E, że jakoś tutaj sobie to rozbiorę, tą górę, żeby dostać się do tych wentylatorków na spokojnie. No i żeby je wyciągnąć. Gorzej jak będę musiał właśnie upuścić, e, upuścić. Po prostu no wyciągnąć czynnik z klimatyzacji, nie? E, I spuścić płyn do, do, do chłodnic. Płyn do chłodnic tam, tam yy, pół biedy, bo można powiedzieć złapę w wiaderko, e, ale i tak zalałbym świeżym płynem, jeśli już. E, gorzej z odciągnięciem czynnika. Musiałbym śmigać do znajomka. E, co prawda tutaj blisko, tam dwa kilometry, e, żeby mi ten czynnik odciągnął, to by nie było problemu, ale sam fakt, że kurde jechać, znowu zmarnować czasu, a bym chciał to dzisiaj zrobić.
Pokażę wam te. I teraz tak, tu jest bia- biały czy żółty wentylatorek, a tu jest zielony. I też takie wentylatorki pan w serwisie od części e, od Jaryszek mi tutaj powiedział. Oczywiście nie jest to żadna reklama. Nie sugerować się niczym. E, no i tak, tutaj mamy te wentylatorki. Ładnie zapakowane, powiem wam. Te wentylatorki tutaj mamy. O, też ładnie zapakowane. Wszystko S D F oryginalne. Można byłoby się pokusić na zamiennik, ale po co? O, biały czy żółty, jak oni tutaj zwią, mniejsza z tym. O, i ten się ładnie kręci, zobaczcie. O, zero luzu. Ładnie, pięknie. Ale i tak można powiedzieć, wszystko to jest jednorazówka. Jakby się pobawił, to może i by wymienił te łożyska, ale trzeba kupić nowe. Nic się na to nie poradzi. Ten jest zielony, to już wam nie wyjmuję. I pokażę wam, o co chodzi z tymi rezystorkami. Tutaj są te rezystory, a tu jest ten cały włącznik. O, ładnie, pięknie. Tego sobie też musimy wymienić, bo ostatnio jak mnie wkurzyło i zapierdzieliłem ręką w niego. Powiem wam szczerze, bo tu się, o, tu się załącza. Zapieprzyłem ręką, mi się nie chciała klima włączyć, bo już mnie denerwowało to wszystko. Myślałem, że przestanie działać, ale jednak odporny jest na uderzenia ten włącznik i działał. A tu są te rezystorki. I właśnie ten pan, co z nim rozmawiałem, powiedział, że być może to jest wina tego właśnie ustrojstwa, tego rezystorka, że ten wentylator po prostu nie działa. Także to od razu też jest zakupione, tak jak pan w serwisie doradził, żeby to po prostu zrobić na jeden i drugi wentylator i też tak właśnie uczyniłem. I zakupiłem dwa. Także o, teraz słoneczko wychodzi, zobaczcie. A do południa kurde lało. Kałuże troszkę obeschły, ale tak lało. Dobra, biorę się. Eee, obdmuchałem sobie troszkę to dmuchawką tutaj, bo oczywiście fazy nie ma. Jak to tutaj u nas często bywa, Zac- zaczął wiatr wiać i fazy nie ma. Eee, tak to bym sobie sprężareczką ładnie tutaj doszczętnie obdmuchał. Chciałem y, z silnika powietrzem, ale no nie mam takiego pistoletu. E, nie mam takiego szybko złącza, żeby tutaj tak podłączyć. I właśnie to zrobiłem dmuchawką. Jakoś tam wyczyściłem. E, jakoś tam jest. Wezmę sobie tylko kombinerki jakieś tutaj wąskie. Nie, tu nie mam kombinerek. Mam tutaj w tym. W skrzynce kombinerki. Ja sobie tam rozpinam. Dojdę, o co chodzi, co i jak. No i później wam pokażę, bo szczerze powiem, nie rozbierałem tego jeszcze nigdy i też nie wiem, jak się za to zabrać.
A, powiem wam, że zdziwiłem się trochę i zaszokowałem tym, co zauważyłem. Eee, udało się, już myślałem, kurde, że będę musiał jednak jechać na odciągnięcie tej klimy i spuścić e, płyn, ale kurde się skaleczyłem jeszcze. No ale dobra, zszokowałem się tym, co zauwa- co tutaj zobaczyłem. Zobaczcie, co tu jest. Po ponad dziesięciu latach pracy, co tu się nazbierało? No to jest szok. Tu jest nagrzewnica, a tu jest od klimatyzacji. Zobaczcie, jak to miało chociażby chłodzić. Zobaczcie, co tu jest. To jest masakra. Normalnie jestem w szoku, co tu kurde widzę. Bym to obdmuchał, no ale nie ma fazy. Będę musiał to odłożyć na jutro, żeby to obdmuchać. Co, co mogę, to tutaj po prostu delikatnie pozdejmuję, wyskrobę, wyczyszczę. No ale to jest szok. To jest normalnie szok, ile tu się syfu nazbierało. Tu jest w miarę ok, ale tu, tu kurde nie widać nic na wylot. Jest tak brudno. No ale dobra, ten wentylator chodzi. E, tutaj ten rezystorek, zobaczcie, on tak oryginalnie był. Zdjąłem tą osłonę. E, tutaj ją położyłem, tą osłonę. On tak był, jakiś taki pokrzywiony oryginalnie. W ogóle jakiś, nie wiem, ściśnięty, zmiażdżony. Ten jest prościutki, ładny. No a ten kurde poprzestawiany w cały świat. I być może przez to ten wentylator nie chodzi. Nawet, nawet nie widać po nim śladów zużycia, jakikolwiek jak się kręci, bo on kręci się ładnie. E, no a ten o. Zobaczcie. Stoi w miejscu. To bo najzwyczajniej w świecie się zatarł. Ale nic. Odkręcamy. Od spodu są dwie takie ładne śrubki. O. Tu odkręcamy i wymontujemy. E, oczywiście na prądce wyłączyłem, nie? Żeby nie było. Ale pasowałoby wziąć kurde sprężarę i to obdmuchać. To wszystko. Zanim z powrotem poskręcam. Martwi mnie jeszcze to, jak te uszczelki poprzyklejam. Kurde, mogłem powiedzieć, że mi takie uszczelki nowe kupili. E, będę musiał to wszystko tu odtłuścić. Jakoś wezmę, wezmę opalarkę. Może ten klej się jakoś roztopi. W miarę możliwości. I to, to przykleję jeszcze raz tutaj, nie? To na grzewnicy tutaj też, jak będę mógł, tę chłodnicę obdmucham. I kurde, mam nadzieję, że jak to przedmucham, to będzie lepiej kurde chłodziło, nie? Ta klima lepiej będzie dawała. A zresztą jak miała ta klima dawać, jak i tak chłodził jeden wentylatorek. No nie? Takie to buty, kurde. Widzicie, co tu się nazbierało tego syfu przez te dziesięć lat ponad. No i tak, przeniosłem się z tamtego miejsca tutaj, dlatego że yy, prąd zapłacony, także prąd tam już włączyli. <laughs> Oczywiście śmieję się. Kurde, ciśnie mnie. Aha. I zaś telefon.
Dzwonią i dzwonią, dobra, mniejsza z tym. Wentylatorki mamy, kurde, na miejscu. E, o, ten jak się nie chce kręcić, a ten się kręci pięknie. Pach, o. Ale teraz będzie, klima będzie dawać i ogrzewanie, aż dupa się będzie pocić. Dobra, e, zakładamy sobie. Teraz tak, to sobie wezmę z pudełkiem. Tam blisko. O. Tutaj ładnie. To mam wszystko wydmuchane, wysprzątane. Jest picabello. Naprawdę jest picabello. Yy, obeszło się, już nawet wczoraj sobie dzwoniłem do, do znajomego. Świecą mi światła? Nie, mam prąd wyłączony, to jakoś tak kurde odbija. Do znajomego tutaj yy, mechanika. Yy, umawiałem się z nim wstępnie na wyciągnięcie czynnika, ale obyło się bez tego. Bo tą chłodniczkę sobie tutaj ładnie wypiąłem z plastików, to znaczy chłodniczkę, nagrzewnicę ładnie sobie e, odwróciłem, także miałem dostęp do tej chłodniczki od klimatyzacji, wszystko jest wydmuchane, troszkę tam podprostowałem sobie to, co było podgięte, zresztą widzieliście, jaki tutaj był syf, nie? E, wcześniej, także wszystko to jest wydmuchane, już nie będę tutaj mył żadnymi płynami ani nic, no to co mogłem to jest już poprzyklejane po prostu tak bardzo wżarte w ten plastik, ale to co mogłem to jest wszystko było szmatką przejechane, wydmuchane, e, także tak to zostawiamy na razie. Wkładam sobie wentylatorki, przykręcam rezystorki, no i będę skręcał wszystko do kupy. Najgorsze co mnie tutaj będzie martwić to to, żeby te gumki, całe te wszystkie gąbki sobie tutaj ładnie pozakładać, powciskać, żeby tu też kurz nigdzie nie dochodził. Mam nadzieję, że to jakoś opalareczką sobie troszkę podgrzeję, żeby ten klej puścił, żeby to mi się ładnie przykleiło, żeby tu też syfu nie szło. Potwierałem sobie w kabinie tutaj wszystkie kanały te od nawiewu, dmuchawkę na plecy, tutaj wydmuchałem, tam wydmuchałem, w lewo, w prawo, w lewo, włożyłem rurę, wszystko wydmuchałem. Uwierzcie mi, ile syfu wyleciało. Ała, ile syfu wyleciało, to naprawdę była poezja z tych kanałów. Także jeszcze czeka mnie w środku w ciągniku sprzątanie, bo kurzu jest co niemiara. No ale tutaj wszystko jest przedmuchane i jeszcze będę musiał i tak sobie rozebrać, to zobaczycie, <coughs> do tego włącznika, tutaj lewą podsufitówkę, żeby wy-, wymienić sobie cały ten yy, włącznik od klimy i od regulacji yy, nawiewu obrotów, także to będzie do wymiany. Yy, I podejrzewam, że Będzie działać. E, znaczy nie podejrzewam, no musi kurde działać, no innej możliwości nie ma, żeby nie działało. Dobra, to po prostu się tak wkłada. Tak jak wyjmowałem, tak powinno być. O, pstryk. Pasuje? Pasuje. Pięknie. O, jak się kurde kręci, obraca, jak u pana Ignaca. Co nie? Dobra, ja sobie przejdę teraz tu. Opsa. Opsa. Przejrzymy sobie drugi wentylatorek, tylko kurde. Ej, chyba nie dali, dali mi nie taki, jak powinien być. Bo tamten jest zielony, a ten jest czarny, ej. Heh. Tylko żebym nie wywinął orła jeszcze. Tutaj. Popierdyknę, aż zagrzmi. Dobra, tu jest. Nie jest, nie jest, nie jest, nie jest. O, kurde, nie weszło. Teraz weszło. Bez młota nie robota. Jest, jest. Dobra. Pasuje. Teraz yy, to mogę sobie zrzucić, zdjąć te pudełeczka i rezystorki pójdą na tapetę. Włożymy sobie rezystorki i będę skręcał od spodu, bo te wentylatorki są od spodu przykręcane. Tutaj widać. Przez, przez tą całą obudowę są przykręcane. Tutaj, o tu ile syfu jest w tym wentylatorku. Się zatarł, o. Nawet się nie chce obracać. Ten wentylatorek sobie, ten wentylatorek i ten rezy, rezystorek, albo nawet dwa rezystorki, bo, no, bo no, ten powinien być spalony. E, na tym powinno działać. Ale te rezystorki sobie zostawię. Nawet od razu wezmę ten wentylatorek, wsadzę w pudełko, żeby go nie wyrzucić, bo nie wiadomo co to będzie. On może sobie być, bo on po prostu jest sprawny, on kręcić się kręcił. Ja dałem mu zasilanie. Normalnie to on wystartował, także z nim wszystko jest w porządku. Tutaj była wina po stronie rezystorka. Właśnie tego, ale te rezystorki też sobie tu wpierniczymy. E, albo i nie, zrobimy inaczej. Sobie je wrzucimy tutaj i zamkniemy pudełko, jak e, włożę w to pudełko. I tak zrobimy właśnie. O. Nie ma różnicy, które to jest rezystorek, lewy czy prawy. Wentylatorki są te same. E, jedynie pan w serwisie mi powiedział, żeby ten wentylatorek, który był biały, żeby tak jak postawić kolorami. Oczywiście no ten był zielony, ten czarny, ale ten jest biały po lewej stronie, tam jak miałby być tamten. Hałasujesz mi tu. Także zrobiłem jak ten pan e, serwisant w tych częściach zamiennych, ten pan mi tam powiedział, także tak jest zrobione. Dobra, e, wkładam rezystorki i widzimy się dalej, bo powiem wam, że ta kamera mi tak ciśnie w łeb, mnie tak boli i pokażę wam później co i jak.
No i teraz tak. Założone mamy wentylatorki, tylko wejdę sobie z tej strony, bo tam drabiny mi się nie, mi się nie chciało przekładać. Eee, tu mamy już to społowione, skręcone. Ładnie, pięknie. Ten się kręci, ten się kręci. Na pierwszym zakresie działa. Jak na razie tylko podłączyłem tak. Eee, czy wentylatorki się kręcą? Wentylatorki się kręcą, ale mam wszystko jeszcze w kabinie rozebrane. Bo tak te przewody też nie podłączyłem wszystkich. E, odłączę sobie te przewody jeszcze. Tą całą nagrzewnicę skręcę i dopiero przewody puszczę tak, jak to powinno być. Oryginalnie. Ale tu mam wszystko rozwalone jeszcze, żeby ten, sobie ten włączniczek wymienić, nie? Cały tutaj, to musiałem sobie rozebrać. E, tu też sobie wszystko przeczyszczę. O, tu trochę kurzy się też nabrało. Tego wszystkiego też ten kurz sobie wyczyszczę. Tu się odkleiło, też będę musiał przykleić, bo to nie działa tak, jak powinno być. Ucieka dech bokiem. E, no ale mniejsza z tym. Mamy tą część nową. To jest już chyba trzeci włącznik w karierze tego ciągnika. Tak, trzeci włącznik, tak, tak jakoś będzie. No. To za każdym razem nam mówiono, o to włącznik, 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 dupa, włącznik tam, kurde. Rezystorki szlak trafił i dlatego. Jest nuwencja. <clears throat> Jest nuwencja, ale to jest jakoś tak dziwnie, ale nie, nic, mniejsza z tym. To sobie też przedmuchamy później. Czekaj, jak to powinno być? Jak to powinno być? Coś mi tu nie gra. Nie chce mi to się tutaj tak... O, teraz weszło. Dobra. Sprężarkę muszę sobie włączyć jeszcze. Załączać załącza wentylatorek, więc to jest najważniejsze. I że kręcą się dwa. Eee, na jedyneczce się kręcą. Włączyłem sobie jedyneczkę, ładnie, pięknie się kręciły. Wyszedłem zobaczyć na zewnątrz właśnie, do góry tam się skrobałem, to się kręcą. Na drugim zakresie też, jak przełączyłem, na trzecim też i na czwartym też. Także mam nadzieję, że będzie dobrze. Tylko te żaróweczki chyba są dobre, nie? Dobre. E, także powinno być dobrze, ale wszystko zrobimy tak, jak się należy. Poskręcamy tak, jak się należy. Przedmuchamy, żeby było picabello i będzie chłodzić. Kurde, mam nadzieję już tak, że zmarznę w tym ciągniku. Oby. Bo powiem wam szczerze, że strasznie mnie irytowało, ale tu się kurde brudu nazbierało, na tym pasowało wyczyścić. Ej, zobaczcie, jaki to jest brud. Ja pierdziu. Ej, ja to muszę umyć najpierw. He, nie zakręcę tego. Patrzcie. O, he. Ja to nawet zapomniałem, że tu jest klima. A C napisane.
Ale syf. Dobra, no nie będę was zanudzał tym, tym tutaj pierdzieleniem takim. Poskręcam sobie to wszystko, wyczyszczę. I mam nadzieję, że będzie śmigało, jak ta lala. Wszystko będzie bajabongo i do przodu. A zastanawiam się też, że kurde mecha- ten mechanik mówię, rolnik. Rolnik, nie? Ale tak jak w moim przypadku, nie tylko rolnik, bo i mechanik, elektryk, elektromechanik. Powiem wam, co wezmę w ręce, to jakoś mi się na, jak na razie udaje to zrobić i naprawić. Nie, Antoś? Kicia? Także jak na razie jeszcze nie psuję, a naprawiam. Zobaczymy, co będzie za parę lat. Czy to się będzie mnie trzymać, czy nie. Odpaliłem, zrobiłem próbę. Czekaj, tylko się wskrobię, kurdeczka molek. E, tutaj. I teraz tak. Ładnie działają, ładnie skręcone. E, wszystko sobie pozakładałem uszczeleczki, wszystko tak jak powinno być. Tylko jeszcze potrzebuję sobie tutaj półeczkę założyć. Ale teraz, kurde, powiem wam, że to działa tak jak powinno być. Tak jak było na początku. I teraz tak. Ten sobie umyłem. Te też są umyte, ładnie, pięknie. Jak nówka wygląda. Ale mniejsza z tym, pal, palić licho. Eee, chodzi o sam nawiew. Wcześniej lewa strona, no w miarę, prawa troszkę gorzej. Ale dlaczego? No bo lewy działał, to dawało bardziej na lewą stronę. Eee, <clears throat> i to jest odpowiedzialne tak, le... lewy wentylator, lewa strona, prawy wentylator, prawa strona. Tak pi razy drzwi mi się wydaje, że tak powinno być. Eee, I teraz tak, na jedyneczce, jest na jedynce, ładnie chłodzi, pięknie, powiem wam, że mi tu już się zimno zrobiło. Naprawdę. O, wszędzie jest równomiernie. Na jedyneczce, powiem wam, tak daje mocno, że praktycznie to muszę sobie pozamykać. Nawet jakby w ciągniku siedział. Teraz tak, dwójeczka. Słychać, że te wentylatory chodzą. Dosłownie słychać. Daje jak cholera. Raz, że góra, dwa, dół. Dosłownie chłodzi. Równomiernie. Trójeczka. Kurde. Daje jak głupie. O. Tu tak samo. Mam tu torebkę, o. Widać jak torebka lata. Zobaczcie. <laughs> Torebka do wyrzucenia. I czwóreczka. Czwóreczka to jest takie... Między trójką a czwórką jest takie e, małe, e, mały, mały przedział, jeżeli chodzi o prędkość. I teraz tak. Tutaj wam pokażę jedną rzecz. Dobra, na jedynkę, bo już mi tu jest zimno. E, teraz taka rzecz. Tutaj wcześniej, właśnie przez to, że pieprzyły się te e, Ten cały wentylatorek. Tu nam się palił bezpiecznik co chwila. Zjarało całe gniazdo, tutaj widać. I teraz to gniazdo ominąłem sobie. Tutaj zrobiłem tak na, na, na sztukę, na szybko można powiedzieć. Taki bezpiecznik. I tak tu później wkładałem, bo tam też mi po prostu wyjąłem wsówkę. Bo jak mi się spalił pierwszy, później już bezpiecznik mi się spalił, jak ten wentylatorek siadał, to po prostu zrobiłem tak, żeby po prostu będzie potrzeba, to sobie wkładam tutaj. Taka dziechta, powiem wam szczerze, ale to jest tylko na chwilę i to zaraz będzie zrobione tak, jak powinno być. E, ale nie będę wracał tutaj, bo tu już jest tak stopione, że tego nie będę w ogóle nic z tym robił. Tu się nie będę nigdzie wpinał, tylko ten przewód, który tam zaizolowałem, schowałem, z powrotem go odizoluję. E, zalutuję tutaj znowu do tego przewodu e, i bezpiecznik, tak jak teraz tutaj jest, taki bezpiecznik będzie założony. E, nic się, wcześniej się przewody grzały, tutaj nic się nie grzeje, bezpieczniki, wszystko ładnie, nic nie strzela, wszystko jest dobrze. E, to sobie chodzi już dosłownie tak może z pół godzinki, nic się z tym nie dzieje. No jak się nic, nic się nie dzieje, no bo po prostu wentylator chodzi sobie luźno, normalnie, e, nie ma poboru prądu takiego, więc się nic nie grzeje. Dwa, że te rezystorki też robią swoje, jak są nowe. E, działa wszystko tak, jak powinno być, czyli pieniądze na darmo nie wydane. Jeszcze muszę wszystko tam tą podłogę sobie spód podkręcić, u górę skręcić e, i tutaj te bezpieczniki skręcić. Jeszcze przedmucham sobie. E, wyleciało mi ze łba. Co ja sobie przedmucham? A, filtry kabinowe. Tak, filtry kabinowe sobie też przedmucham e, i będzie finito. Także w pole można jeździć, można prasować, można cokolwiek robić, kurde, ładnie, pięknie, aż, aż jestem zadowolony. Kurde, bajeczka. Ha, aż mi się cieszy. Dobra, w tym odcinku to by było tyle. Tutaj sobie już zrobię. Nie będę wam pokazywał co jak, bo to będzie odcinek długi. Także ważne, że działa, jest naprawione, pieniądze na darmo nie wydane. Nic, tylko jeździć. Na razie trzymajcie się, cześć, do następnego.